To jest absolutnie najgorszy Pokémon, jakiego w ogóle mogłem kiedykolwiek w tej grze trafić.
Najgłębsze wysranie się na twarz gry.
Witam serdecznie w piątym odcinku Snaplocka. Szanowni Państwo, otóż Mewtwo przeżył! <laughs> Jest git, jest git, udało się, przeżył Mewtwo. To jest dla mnie najważniejsze jakby, nie? Ogólnie całkiem y, fajnie wygląda ten team, ale niestety <laughs> trzeba będzie dobrać co nieco i, i tak trochę może być już ciężko, bo Huntera nie możemy dobrać, bo jest wraz z Mewtwo złapany. Starly może być, Mudkip nie może być i może być Illumise. Chyba, chyba wybrałem już mony, które do nas <laughs> dołączają. Ojejku. E, mówiłem, że Starly może być. Tak, Starly może być. Niesamowite, zostały dwa mony w boksie. To jest już... No jest, jest ciężko, jest ciężko. To nie, nie ma co ukrywać, że faktycznie mogą być już drobne problemy. Nawet to Gunwo do nas dołączyło. Niebywałe. Słuchajcie, dziś będziemy pokonywać gym numer pięć. A gym numer pięć oznacza, że um, As naszego przeciwnika ma level trzydziesty pierwszy. I taki jest też nasz level cap. Ostatnio był to dwudziesty piąty, więc skaczemy o, żeby wam nie skłamać, o sześć leveli znowu. Coś wspaniałego. Oduczymy się Sweet Scent. Generalnie to Gunwo to będzie bardziej kleryk. Będziemy mogli wishować na nasze mony. H P, żeby było. Encore chyba jednak nie chcę. Mówiłem, że trzydziesty pierwszy, więc dam ci dwudziesty ósmy, kolego. A pozostałe mony... dwudziesty siódmy to myślę jest tak w sam raz, nie? Oby. Słuchajcie, jest już po świętach. Już tak oficjalnie dla was. Dla mnie jest piętnaście minut po nagraniu poprzedniego <laughs> odcinka, okej? Więc, więc tak, nadal, nadal będzie noc w grze. Jeżeli ktoś nie lubi, trudno, nie mój interes. <laughs> Nie mój interes, no shit happens. Także, także tak. Dolewelujemy pana Wodeckiego i mamy Starawię i to jest już oficjalnie dodane na layout, prawda? Obym tylko pamiętał, żeby to dodać na layout. Ojejku! Endeavor. <clears throat> Nie chcę, nie chcę opierać się na używaniu Endeavora. Ale jeżeli będzie sytuacja taka jak ostatnio z Palkią, to nie zawaham się poświęcić tego Mona, żeby był ratunek. Wait! Czy jak była sytuacja ostatnio, że walczyliśmy z tą Dialgą, ona nam rozpieprzyła tyle teamu, jakby większość teamu, czy to oznacza, że dzięki temu nasze pstryknięcie było mniej bolesne? I guess? Chyba. No dobra. Dziś udajemy się na lewo i na lewo mamy nową drogę. Route trzydzieści osiem. Numeracja tych dróg to jest dla mnie jedna, jedna wielka zagadka. Ale jest, jest, jest. Route trzydzieści osiem i nowe mony, nowe dwa Pokemony do złapania. Zobaczmy. O, Luxray. To jest o wiele lepsze niż to Gunwo nasze. <laughs> Nie, dobra, dobra, nie, nie. Mamo świnia, proszę wejść, kliknąć Powder Snow, trafić pięknego kryta i złapać Luxraya. Bardzo dziękuję. Luxray uważam, że jest bardzo, bardzo spokomonem. Um, Luxray kojarzy mi się z żarówką, a jedyna firma produkująca żarówki w Polsce to Osram. Teddiursa jest naszym kolejnym Pokemonem i obawiam się, że Bajta nie przeżyje. A wyślemy Papera. Aha. Mega Drain. Idealnie. I w tym momencie rzucamy bola Teddiursa, tak? Dobrze. Teddiursa. Teddiursa, dobrze, dobrze nazywam go, Git. Kiedyś Grabek wymyślił dla niego imię i uważam, że jest idealny Kolargol. O, aż powiedziałem to! Powiedziałem to za pierwszym razem! Co się dzieje? Nawiedzony ziomek. Mówi prawidłowo imiona Pokemonów. What? Ojeju, niebywałe. Ominę sobie ich, bo dlaczego mam z nimi walczyć? Droga trzydziesta dziewiąta. Wydawało mi się, że kliknąłem, że nie chcę, ale widocznie gra wie lepiej, <laughs> więc to trudno. Droga, mówię jeszcze raz, która trzydziesta dziewiąta. Ej, ale że złapać, dw- przepraszam bardzo, cztery Pokemony i jeszcze nic innego nie zrobić w grze, to to mi się podoba. Taki odcin- taki odcineczek to ja lubię, tak? Dobra, trzydziesty dziewiąty yy, route. I mamy Wailorda. Wailord. Wailord jest... Never mind. Nie było tematu. Nie mamy Wailorda. Yy, momencik, bo muszę sobie to poprawić. Nie mamy Wailorda. Niestety nie udało się złapać Wailorda, moi drodzy. Zobaczmy drugi mon. Może chociaż tego nie zabijemy, co? Surf. Surf. Never mind. No, wielka szkoda. <laughs> Dobra, idziemy stąd w cholerę. Nie chcę nawet wiedzieć, co by tu jeszcze mogło być, bo sobie zepsuję humor. Olivine City! Nie, wypadł. Ja już nie chcę z tobą rozmawiać. Idź mi stąd w cholerę. Ziomek. Gdzieś tutaj... O, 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 wędeczka! Gdzieś tutaj był ziomek, który się chciał wymieniać. Cacturne na twojego Primeape'a. Nie mam ani jednego, ani drugiego. Oj. Czy wy coś mi nie dajecie fajnego? Proszę? Nie. Okej. Wszystko jasne. E, mamy opcję łowić. Łowić, łowić, łowić w Olivine. Więc czemu nie? Olivine City. Olivine City. Zapiszmy sobie i yy, łapmy. Oczywiście. Ja będę moczył kija tego lepszego, tego dobrego kija. Jak to nie ma teraz możliwości? Co ty gadasz, ziomek? A tu? Tu mogę, okej. Tam nie dosięgło. Po prostu. Zdarza się. O!
Co może być w Olivine City? Uuu, oj, dobra, okej, okej, okej. To mi się podoba. O to chodzi. To lubię. To jest, to być fajny Pokémon. To być fajne. To mi pasować. Magby. Git. Magby. No tak, przecież Dolan. Dolan to był zawsze Dolan. Kaczor Dolan. Eee, a zobaczmy, jakby zachowała się gorsza wędka w Olivine City. O! Czy ja wiem, czy taka gorsza? Powiedziałbym, że taka nawet nawet. Taka przyjemna dość. Taka, no tak, tak, to uh, approved. Proszę wstawić mema z Knucklesem. Pff, approved! Nazwę cię, nie, nie, nie nazwę cię approved, ale nazwę cię Attila. Tak jak bardzo, bardzo, da bardzo dawno temu nazwałem y, Cilio Attila. Kto wie, z jakiej y, serii to było? Proszę napisać. Mam nadzieję, że są starzy fani, którzy pamiętają, gdzie Attila pojawił się jako pierwszy, znaczy pierwszy raz, o. Eee, no co, ty masz X-Speed i masz następujący moveset, ok. Ty masz żadnego itemu, ok. Żaden item i Deep Sea Tooth. Git. Ale nie zmieniam mojego składu, bo żaden z tych monów nie jest taki, że o Boże, bo ja muszę to mieć w teamie. Żaden z nich to nie jest Mewtwo. Wiecie co, ten, wiecie jak jest, nie? Czy mogę dostać się w tym momencie na szczyt? E, jakby nie tędy oczywiście, nie to miałem na myśli. Ja tutaj tylko po tego Pokedola przyszedłem i ja już lecę na dół, już mnie nie ma. Nie, muszę, muszę się normalnie tam dostać. Ominąłem sobie ziomka, drugiego nie ominąłem niestety. E, no, umówmy się, Hoppip nie jest zagrożeniem dla Blastoise'a, ok? Załóżmy, że tak wygląda świat. Surf, Tauros, Quick Claw zadziałał. Water Pulse, chętnie, chętnie, czemu nie? Nie, nie chcę z tobą walczyć, nie, nie chcę twojego numeru, wypad. Tu z lewej nie wiem, czy nie było T M-u. Jak T M, to ja jednak podejdę sobie, wiecie, bo T M-y być dobre. Icy Wind, widzicie, warto było. Wejdziemy sobie tutaj yy, po Wide Lens, który poprawia celność naszych ataków, co mi się bardzo podoba. Ja lubię, gdy <laughs> Quick Claw się odpala, coś pięknego. Regirock, czym jest Regirock dla naszego... Uuu, Sandstone. E, chwila, moment, czy ja nie miałem Glooma kiedyś?
O, miałem. Już nie mam. <laughs> Szkoda. Szkoda, ale no już nie mam Glooma. Ach, no cóż, nie, nie tym razem, nie? Nie, nie tym razem. Może, może kiedyś się uda, ale no. Masquerain. Co miałem powiedzieć, że... A wszystko jedno, coś tam miałem powiedzieć. Old Amber! Wait! Gdzie mogę y, ożywić te skamielinki? W Pewter City, prawda? Po Elite Four. Po Czempionie. Na pewno po Czempionie. Nigdzie wcześniej się nie da. Mm. Mogę to Old Amber wymienić na Pokemona? Ładnie proszę, ludzie, wiecie, że ja, ja tak robiłem parę razy w życiu swoim, że tak, no. Bo to jest Pokemon, którego dostałem, tylko nie mogę go ożywić w tym podejściu konkretnym. Normalnie to bym mógł. Ładnie proszę. Eee, a tymczasem, droga numer czterdzieści. Mamy możliwość surfowania, to już w ogóle, ojejku. Droga czterdziesta, zobaczmy, co możemy złapać. Uwaga, uwaga. Poliwrath. E, nie miałem żadnego poli nic? Poli... Nie było. Nie było w rzeczy samej Poliwrath. I uważam, że jest to, no co, kawał fajnego mona. Tylko boję się, że mu zrobię kuku, a mam bardzo mało... Water Pulse przeżyjesz, nie? Mam bardzo mało pokeboli. Powinienem sobie uzupełnić. E, b, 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 b. Politoed to był Jabba, ale Poliwrath? Yy, czy ten kuzyn Jabby, czy ktoś taki, siostrzeniec, nie nazywał się Zillo? Star Wars Zillo. Eee, nie, powaliłem. Powaliłem. Zillo to była bestia. Ale na pewno on wystąpił w tym odcinku. Eee, ten gruby ziomek na pewno wystąpił w tym odcinku. Co była bestia Zillo. Jestem prawie, prawie, prawie pewien. Tak w dziewięćdziesięciu procentach. A więc uważam, że... Ej, no to po prostu ten Blastoise, przepraszam, <laughs> ten Poliwrath będzie bestią, tak? To miałem na myśli oczywiście. Na pewno. To będzie bestia. To będzie bestia, dlatego się nazywa bestią Zillo. Wait, ja nie chcę woli... Ja go złapałem w Olivine czy w... Ja nie wiem. Ja nie wiem. Muszę zobaczyć. Route czterdzieści. Okej. Bo bałem się, że przeskoczyłem do Olivine. Bo da się. Najwyraźniej da się. Ale nie. Eee, zaraz, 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 zaraz. Czy tu jest jakiś ten... Coś on nam nie dawał, ten, ten, ten ziomek? Ty nam coś dajesz? Nie. Okej. A ty coś dajesz? Nie. Dobra. Nie było tematu. Idziemy dalej. Eee, ostatnio moczenie kija dało nam całkiem fajnego mona, więc zróbmy to jeszcze raz.
Nigdy więcej. <laughs> Nigdy więcej. No co, Pokeball? Nie, nie Poison Gasuj mnie, błagam cię, naprawdę. Ja nie mam czasu na takie pierdoły. Nie mam ochoty na takie pierdoły. Swalot. Swalot, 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 Swalot. Mogę cię nazwać Beck. Beck z zaskoczenia. Swalot. No Swalot wygląda, jakby miał się zbekać, okej? Więc będzie Beck. Eee, b, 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 b. Ja poproszę moją jagódkę na Poison. Ja się nie będę już cofał. Mógł być Houndour. Mogło być pewnie bardzo dużo innych fajnych monów. Mogła być walka z tym ziomkiem. A my mamy... O, Lugia, cześć. A my mamy jakiegoś, za przeproszeniem, yy, Swalota. Level trzydziesty pierwszy to jest level cap, moi drodzy, trzeba się pilnować, bo tak, tu jest droga czterdzieści jeden, ej, kolejny mon do złapania. No to lubię, to lubię, moi drodzy, zobaczmy. Ej, mamy wszystkie startery wodne. I mało tego. Eee... Nie, przepraszam, nie. Prinplup zdech. Kurde, zdech. Bo chciałem powiedzieć, że wszystkie żyją. Otóż nie, nie wszystkie. Nie wszystkie żyją. Ale trudno. Mamy Totodile'a, który jest, no jak zwykle, świetnym, klasycznym, fajnym yy, krokodylem. Czy mogę cię nazwać Dandy? Krokodyl Dandy? Być może. Drugim monem będzie... O boż, o boż, o boż. A kto to taki piękny? Kto to taki piękny? E, dobra, e, nie screechuj na mnie tej. Dobra. Słuchajcie, na streamach oczywiście pojawia się niezniszczalny Snorlax o niku Owcia, więc witamy serdecznie pana Munchlaxa. Ja wiem, że samica, samiec, whatever. W takich czasach, że... Nie, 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 nie. Cofam to, cofam to, nie powiedziałem, nie wytnę tego, co prawda, ale nie powiedziałem tego, tego głupiego, niedojrzałego, bzdetnego, dennego, nieśmiesznego gówno żartu. Nie powiedziałem tego, okej? Nie powiedziałem. Nie powiedziałem. Za karę sobie usuwam Pokemona. Żartuję, to nie jest za karę, to jest dlatego, że idę do... Między innymi do ciebie, ale do kogoś innego jeszcze miałem pod... O! A jaki piękny pan! A co, co ten pan mi daje? Co ten pan mi... Co? Co ten pan mi daje? Co ten pan mi daje? Iko? O, Solrock. Uuu. Ej, jakby wiecie... E, Solrock. Powiem tak. E, Lunatone zadziałał. Nie widzę powodu, żeby Solrock miał nie zadziałać.
Fajne. E, mógłbym zmienić mu imię, ale pewnie wypstrykam go dzisiaj, więc na razie niech zostanie Szaki. Bardzo dobrze się przebrał za Szakla. Ale ten Munchlax, ojejku, Munchlaxa, szczerze, o T M dwudziesty pierwszy. Szczerze, no sorry, ale biorę Munchlaxa. Tylko na którym levelu to się zmienia? Bo ja wiem, że przez szczęście, ale to jest po randomizerze. Po randomizerze może się zmienić szybciej. Poison Tail. Huh. Zobaczymy, zobaczymy. Yy, użyjemy sobie... No sorry, ja potrzebuję Chonky Boya, ok? To jest Chonky. To być twarde. E, trzydziesty pierwszy level to jest... Nie, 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 nie chcę tego, zapomnij. Może na trzydziestym się zmienisz? Żałosne. Jak to się zmieni? To jest Adamant Nature! O, o kurwa, o kurwa, o Boż, o kurwa, o Boż, o kurwa, o Boż, o kurwa. Dobra, gdzie jest, przepraszam bardzo, mój stab y, strength? Stab strength. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Mamy Thick Fat, mamy generalnie w cholerę Chonky Boya. Czy ja chcę Shadow Claw? Na te duchy? Kurwa, nigdy nie wiesz, co trafisz, nie? Zamiast Lick. O, ja wierzę w Munchlaxa. Masz pięćdziesiąt procent szans, że przeżyjesz, ziomek. Jak Munchlax ewoluuje? Yy, Universal Randomizer. Yy, jakaś strona do tego? Kurwa, coś ten. To chyba ta strona była? Yy, Evolutions. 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 O, właśnie mam. Yy, gra Heart Gold Soul Silver. Munchlax. Munchlax. Przez szczęście. Przez szczęście. Powiem tak. Jeśli ten Pokémon przeżyje... Sorry, nie chciałem wejść w ten sposób, nie chciałem wam przeszkadzać. Jeśli ten Pokémon przeżyje, to ja yy, ogarnę mu szczęście na najwyższy poziom. I między odcinkami... No. No ogarnę, ogarnę, okej? Jeszcze w Cianwood City możemy złapać dwa mony, więc ja chętnie. Na Frizie se popływam, bo czemu nie? I zobaczmy. O! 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 O, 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 o. Ale piękniusi. Ale piękniusi, dobrze. Pan y, Garchomp. Garchomp. Jak się nazywał ten, ten, ten Chomp Chomp y, z Super Mario sześćdziesiąt cztery? Czekajcie. Super Mario y, sześćdziesiąt cztery Chomp? Chomp się nazywał po prostu? Chain Chomp. No nie chcę go nazywać Chomp.
Jeżeli bym, jeżeli byłby jakby twardy, okrąglutki, silny, to byłby Chonky. Czy mogę cię nazwać Chompy? Chompy Boy? Chompy Boy? Miałem beznadziejny nick, tak, okej, ale dawno nie wymyślałem nicków do Pokemonów, dajcie spokój. Kolejny Garchomp, Chompy Boy. Nice. Może ma Dragon Rage'a. Mismagius, super, tylko że miałem Misdreavusa, prawda? Miałem. <sighs> Nie tym razem, kolego, nie tym razem. Yy, szukamy dalej. Ładnie proszę. Może pomoczy kija. Tylko w tej yy, lepszej formie. Yy, o właśnie, Gudrat. Proszę. A jak, jak nic? To jest dobra wędka. To być dobra wędka. Proszę łowić, a nie... O, dziękuję. Miałem Umbreona. Miałem Umbreona, to należy do jednej rodziny ewolucyjnej. Nie łapię. Miałem jedną ewolucję. Mówi się trudno. Szukamy dalej. No. Powiedziałem... Nie, dobra, okej. Moczę gorszego, kija, gorszego kija. Uwaga, uwaga, uwaga. Gorszy kij. O, bo... O! A! Momencik. Momencik, proszę. Momencik. Jaki to ma base total? Muszę sobie to skalkulować, bo nie podają mi. Base total dwieście czterdzieści cztery. A nie, sorry, kalkulują jednak. dwieście czterdzieści cztery. Czy jest gorszy Pokémon, jakiego mogłem trafić tak nieironicznie? Gorszy Pokémon, z którego już nic, ewy-, ewidentnie nic się nie da zrobić. Bo na przykład taki Magikarp, ktoś powie, o, jest gorszy. No tak, ale masz z niego Gyaradosa. Yy, Sunkern jest gorszy, bo be-, staty beznadziejne. Tak, ale masz Sunflorę. Z tego nie masz nic. Yy, I to jest absolutnie najgorszy Pokémon, jakiego w ogóle mogłem kiedykolwiek w tej grze trafić. Jakby gorzej się już nie da. Okej. Jesteś gorszy niż najgorszy. Jakby... To jest male kombi, wiecie o co chodzi, nie? Łysy z kombi dupą trąbi. Łysy ci nazwę. Łysy. To jest najgorszy Pokémon. Naprawdę. Gorzej się nie dało.
Jest dosłownie najgłębsze wysranie się na twarz gry. Ale przynajmniej ma Safari Ball, <laughs> okej? Nie będę narzekał, dawaj to. Ty masz Bold Nature. Miał Dragon Rage. Berry Juice. Chętnie. Um, kurde, ten... Mm, ten Dragon Rage. Czy to mi się przyda na lidera? Mogłoby. Czy mam coś, co chcę wymienić na rzecz lidera? Nie do końca. Nie do końca. Więc zostaje tak, jak było. Yy... Tu było coś do złapania? Cliff Edge Gate? Nie, nie było nic. To jest jeszcze Eusine, który chce z nami walczyć. A my mamy levele dwudzieste siódme, trochę mało. Trochę mało, mówiąc delikatnie, odrobinkę przymało. Weźmy sobie dwudzieste dziewiąte. Aerial Ace, proszę bardzo. Zamiast ruchu o base sześćdziesiąt powera, mam ruch o base sześćdziesiąt powera. Ice Fang, dziękuję. Widocznie warto było levelować. Oj, stuknąłem w mikrofon, ale ze mnie beznadziejny twórca, przepraszam najmocniej. E, tu sobie zostawimy ten dwudziesty ósmy, żeby nie przesadzać. Stuknąłem w mikrofon, bo mnie niemiłosiernie nos swędzi. Co ja poradzę? Nic nie poradzę. Pa- panie, panie, przepraszam bardzo, Juzinie, czemu pan chcesz w ogóle się ze mną mierzyć, co? Pan jesteś beznadziejny. Pan jesteś... Y, dupa pan żeś jest, a nie gracz. O, tyle powiem. <laughs> Beznadzieja, naprawdę. Pan grasz jak dupa i w ogóle jesteś dupa i tu z uszami. Dobra, mamy co? Iść do Chucka. Chuck, uwaga. Piąty lider nadal korzysta z dwóch Pokemonów. Dzięki za wysoki poziom trudności. Gówno gro. To jest niesamowite, jak bardzo gówniany jest ten region. Tak nieironicznie. Jest absolutnie beznadziejny. Jak ten kombi, co dupą trąbi. Mam w dupie twoje evasiveness, jakby ja mam i tak... Wait, czy ty masz Focus Punch? Dobrze widziałem, czy Focus Energy? Chyba Focus Energy, co? Imprison. A nie, sorry, to był Endure. To był Endure, nie było tematu. A mamy level trzydziesty, fajnie by było nie przesadzić. Ale z Mewtwo za mną łazi, ojejku, jaki ładniusi jest. Nie, Mewtwo, przyznajcie, on już nawet wygląda majestatycznie. To jest tak cudowny mon. Naprawdę, to jest coś pięknego. Uwielbiam Mewtwo. Uwielbiam. Jakby, gdyby nie Zapdos, to Mewtwo byłby po prostu top jeden legendą w... Jaki taunt, co ty, ziomek? Byłby top jeden legendą w regionie Kanto. Ale sorry, Zapdos istnieje. Zapdos być fajniejszy. Okej? Mm, wyjdę stąd, podleczę się delikatnie, bo mam taki zamiar. No i co? No i będzie walka z szalonymi dwoma Pokemonami tego lidera. Ten odcineczek ogólnie dostaniecie trochę krótszy. Kto by się spodziewał?
Nie? Ale i tak zrobiliśmy dziwnie dużo, jak na tak krótki odcinek. Dobra, wyłączymy sobie mechanizm i idziemy spuścić w pierdziel komuś, kto bardzo długo się mył, aż w końcu przestał się myć. Zacznijmy owcią. Ja wierzę w tego śliczniutkiego, malutkiego yy, manchlaksika, nie, nie snorlaksika. Póki jeszcze żyjesz, co tam masz mi do powiedzenia, no? Bawi się w wodzie! Aaaa! Bawi się w wodzie, ojejku! Taki ziomek wesoły. Dobra, panie Czaku. Ojejku, Lucario. To jest coś, na czym nie zostanę. Nie ma takiej opcji. Ty masz Intimidate? Masz Intimidate, dobra. Bo obawiam się walczącego ataku, nie? Dlatego nie zmieniłem na mamoświnię. Me first. Łapka w górę. Aerial Ace. Ale beznadzieja. Uff, dobra. Uff. Mamy, masz jak na razie trzy ruchy, które nie są efektywne. Czy to jest scena, w której... O, ma Bone Rush. <laughs> Dobra, weź z tym wypad. <laughs> Jestem plus sześć, moi drodzy. Sorry, plus sześć. Plus sześć. Easy. Lucario jest beznadziejny. Jest beznadziejny już ten, jak mu tam, Octillery nam więcej zrobił. T M pierwszy. Tak naprawdę Minimize. Ej, ktoś go używał w tym gymie, ok? Więc nawet, nawet jestem w stanie to zrozumieć, że, że ten lider nam to daje. No i moi drodzy, to co codziennie macie o piętnastej, plus czas trwania odcinka, to to pstrykanie paluszkami. Więc do zobaczenia już jutro.